Cześć, z tej strony Daniel. Dzisiaj nagrywam materiał zupełnie inny niż te, które możecie znaleźć na tym kanale i do nagrania tego materiału zainspirował mnie użytkownik o niku Filip Kulawik, zapewne imię i nazwisko również, więc dzięki Filipie. Zainspirował mnie do tego około 4 miesięcy temu, umieszczając komentarz pod zasadami do gry w Twilight Imperium. Poprosił o to, czy mógłbym nagrać materiał, w którym pokazałbym, czym różnią się poszczególne rasy, jak nimi grać. I pomyślałem, że to bardzo fajny pomysł, ale po prostu wcześniej nie miałem na to czasu. Stwierdziłem, że troszkę ten pomysł zmodyfikuję i bardziej skupię się na historii tych ras. Chciałem Wam pokazać, wprowadzić Was w klimat danej rasy. Oczywiście pokażę różnice, pokażę, w czym są dane rasy mocne. To będzie jednak tylko takie napomknięcie, które bardziej się przyda graczom początkującym niż zaawansowanym. Od razu chciałem zaznaczyć, że nie grałem jeszcze we wszystkie rasy. Może tak, nie grałem jeszcze wszystkimi rasami, bo ta gra jest po prostu przeogromna, dlatego sporo posiłkowałem się tym również, co znalazłem w internecie. Tak więc nie chcę, że tak powiem, brać wszystkich zasług za to, ponieważ posiłkowałem się również pracami innych ludzi, ich wskazówkami na temat tego, jak grać danymi rasami. W każdym stworzę całą serię, ponieważ opisanie wszystkich ras w jednym materiału, no to to jest troszkę za dużo. Stwierdziłem, że w pierwszym odcinku, czyli teraz, opowiemy o historii Twilight Imperium, o co tam dokładnie chodzi, dokładniej może pod względem fabularnym. Będę się posiłkował Lore Compendium, a również opiszę dwie ze startowych ras sugerowanych dla graczy początkujących, a następnie w każdym odcinku sądzę, że skupię się na trzech rasach, czyli tych odcinków kilka będzie. Dobra, no to zaczynamy. Na początek opis fabularny. Dziesiątki tysięcy lat temu ostatni z królów z rasy Mahakt został zabity przez przedstawicieli rasy Lazak, która utworzyła nowe imperium. Nie jest dokładnie wiadomo, skąd ta rasa się wzięła, ale pewnym jest to, że za swoją stolicę obrała planetę Metacol Rex, która od tego momentu została centrum galaktyki. Rasa Lazak zaczęła podbijać całą galaktykę. Kiedy napotkała nowe rasy, dawała im po prostu dwie możliwości: dołączycie do nas lub gincie. Można przyjąć, że większość ras dołączyła do nich, ponieważ rasa Lazax była bardzo praworządna, dobrze zarządzała swoimi podbitymi terenami i swoimi, można powiedzieć, wasalami, była sprawiedliwa, dlatego wiele z ras, które otrzymały taką ofertę nie do odrzucenia, postanowiło po prostu dołączyć do imperium. Niektóre, które się zdecydowały, że będą walczyć, zostały wymazane z kart historii. Czyli powoli, powoli coraz bardziej imperium się rozprzestrzeniało. W momencie, kiedy rasa Lazax podbijała te nowe planety, dzieliła się swoimi technologicznymi odkryciami z nowymi rasami, które były jej poddanymi. Tak jak wspomniałem wcześniej, rządziła nimi w sposób sprawiedliwy i przez około 20 tysięcy lat galaktyka rozwijała się, nastały czasy pokoju. Rasa Lazax mądrze i rozsądnie rządziła, czyli mamy tutaj sielankę. Było po prostu pięknie i wspaniale, ale jak wiadomo, każde imperium kiedyś musi upaść. Czyli po tych 20 tysiącach lat nowi imperatorzy byli coraz słabsi, coraz bardziej gnuśni. Może byli zdecydowanie zbyt pewni siebie, stwierdzili, że nie muszą już tak bardzo się starać, ponieważ imperium zawsze dla nich trwało i zawsze trwać będzie. No a z czasem, jak to bywa, kiedy mamy duży, duży obszar do zarządzania z różnymi przedstawicielami zupełnie odmiennymi od siebie, no i nie mamy nad tym całkowitej kontroli, no to jak możecie się domyśleć, tak jak w przypadku Rzymu, z czasem zaczęły pojawiać się niesnaski pomiędzy różnymi rasami. Rozpoczęła się cały upadek, bo imperium upadło, jak się zapewne domyślacie, rozpoczął się od tego, że rasa Letnev, którą możecie grać, Barony of Letnev, tak się nazywa, będę używał oczywiście angielskich nazw, bo mam angielską wersję, a nie jestem pewien, jak to przetłumaczono. Zapewne Baronia Letnev, ale nie chcę ryzykować. Tak więc przedstawiciele tej rasy stwierdzili, że zablokują jeden z tuneli czasoprzestrzennych, ponieważ mieli tam jakiegoś rodzaju problemy, nie podobały im się obostrzenia handlowe. Tak więc był to główny, można powiedzieć, albo jeden z głównych szlaków handlowych wiodących przez Imperium i w pewnym momencie Republice Sol, którą również możecie zagrać, to są ludzie, już Wam zdradzę, dla tych, którzy nie wiedzą, nie spodobała się ta blokada i rozpoczęła się wojna. Imperium na początku, rasa Lazax, starała się zainterweniować i załagodzić ten konflikt, no ale w momencie, kiedy wkroczyła do akcji, no to w Wszyscy zwrócili się przeciwko niej, może nie wszyscy, ale na razie te dwie rasy. Dodatkowo była tam jeszcze jedna rasa, której nazwy nie pamiętam, zaraz szybko rzucę okiem, Hylar, która tylko czekała na to, żeby przejąć władzę w Imperium i kiedy Barony of Letnev i Republic of Sol zaatakowały Lazaksów, to oni również podnieśli się i również dołączyli do tej rebelii, czyli już trzy wielkie rasy wszczęły rebelię. Imperator na początku nie dostrzegał zagrożenia, tak jak większość jego oficjeli, tylko jedna osoba z jego grona stwierdziła, że czas się zbroić, ale została ona odrzucona przez imperatora i ten gentleman nazywał się Ibnavel Sid, jeśli kogoś to interesuje. Z racji tego, że przeczuwał, co się może stać, postanowił zabrać ze sobą wiernych sobie ludzi, zarówno ze swojej rasy, jak i z tej rasy Hylar, tak jest. I razem wyruszyli w nieznane, niszcząc zbiory map planetarnych, tak żeby nikt ich nie mógł znaleźć. I zrobili bardzo dobrze, ponieważ w momencie, kiedy flota, główna flota Imperium, tak, znajdowała się gdzieś w galaktyce i tłumiła powstania, to ludzie w tym czasie niespodziewanie zaatakowali i zbombardowali stolicę zupełnie niczego się nie spodziewającą, Metacol Rex, i wtedy zginął również ostatni z imperatorów. Czyli w tym momencie mamy wielkie imperium bez imperatora, ponadto dochodziło do czystek etnicznych na rasie Lazax. Być może już zapomniano, jaki ład i oświecenie wprowadziła ona w galaktyce i po prostu zaczęto, ich eksterminować, więc w przeciągu 20 lat rasa Lazax całkowicie wyginęła. I zaczęły się tak zwane Twilight Wars, czyli zaczęły się wojny pomiędzy, odżyły różnego rodzaju niesnaski pomiędzy różnymi, wszystkimi praktycznie rasami. Rozpoczęły się krwawe wojny o terytorium, o jakieś stare, stare, stare konflikty odżyły na nowo i trwało to wiele, wiele lat. Setki, jak nie tysiące, jeśli dobrze pamiętam, lat, znaczy może inaczej, setki lat trwały wojny i doprowadziły do tego, że doszło praktycznie do eksterminacji, może na tej zasadzie nie całkowitej tych wielkich ras, ale każda z nich została tak pobita, że musiała się wycofać do swojego domowego, do swojego macierzystego systemu i tam po prostu lizała rany. Wiele technologii zostało zapomnianych, wiele planet zostało całkowicie pozbawionych obywateli, populacji zostało całkowicie wybitych.
I następnie nastąpił taki okres, no można powiedzieć średniowiecza, czyli każdy siedział u siebie i lizał rany. I to chyba trwało, jeśli dobrze pamiętam, 2,5 tysiąca lat. I teraz nadchodzi ten czas. Nadchodzi czas gry Twilight Imperium, kiedy po tym długim okresie lizania ran wielkie rasy znowu budzą się do życia, mogę tak powiedzieć, i każda z nich chciałaby przejąć Metacolreg, zostać nowym imperatorem i po prostu przejąć władzę nad pozostałymi. Co jest również ciekawie napisane tutaj w tej historii, ten właśnie <clears throat> podwładny króla, który uciekł, imperatora, przepraszam, który uciekł razem ze swoimi pobratancami na nieznaną planetę, nadal przetrwał, czyli to jest jedyny odłam rasy Lazaksów, którzy się teraz nazywają Lizix, tam zamiast I są jedyneczki. Wydaje mi się, że czyta się to Lizix. Tak więc oni z czasem musieli zastępować swoje organy mechanicznymi komponentami, nie wiem, żeby przedłużać sobie życie, czy też żeby się zaadaptować do nowych warunków na nowej planecie. Ale w pewnym momencie doszło pomiędzy nimi również do rozłamu, ponieważ jeden z wysoko postawionych, powiedzmy tam, przywódców stwierdził, że całkowicie trzeba się pozbyć tkanki organicznej. Niestety został zainfekowany przez wirusa komputerowego, czy tam można rzec, raczej nie biologicznego. No i to sprawiło, że trochę mu odbiło. Tak? Więc stwierdził, że cała energia, cała może tkanka organiczna musi zostać oczyszczona i tylko mechanika się liczy. I powstał taki odłam tej rasy, czyli mamy dwie, czyli mamy Lizix, czyli starych Lazaksów, ulepszonych mechanicznie, i Necro, czyli nowa frakcja. Doszło pomiędzy nimi do wojen, Lizix wygrało ledwo, ledwo, ale jeden satelita z wirusem Necro uciekł i w tym momencie wiemy, że to jest kolejna z ras, którą możecie grać, ponieważ on zdążył się odbudować i statki zaczynają ginąć w przestrzeni kosmicznej, tak więc jest to kolejna z ras. Pojawiły się również nowe zagrożenia, czyli pojawił się taki swoisty trójkąt bermudzki, w którym zaczęły znikać statki. Następnie wyłoniła się po wielu, wielu latach stamtąd rasa takich jakby energetycznych istot, które muszą przywdziewać pancerze, Ghost of Creus się to nazywa, które muszą przywdziewać pancerze po to, żeby można było się z nimi, może tak, żeby nie straszyć innych ras, przecież oni są tylko energią. Następnie pojawiła się rasa wielkiej rośliny, może nawet to nie jest rasa, wielka roślina myśląca, która zaczęła się rozprzestrzeniać po kosmosie, więc jest bardzo ciekawie, tych ras jest bardzo dużo. Te wszystkie rasy Wam przedstawię, ale właśnie tak wygląda historia Twilight Imperium, czyli od rasy, która pokonała Stare Królestwo, stworzyła wspaniałe imperium, mlekiem i miodem płynące, przez swoją gnuśność upadła i teraz ci, którzy byli kiedyś podbici, chcą sięgnąć po ostateczną władzę.
Przejąć Metacol Rex. Zostało tylko Metacol City na tej planecie, reszta jest otoczona jakąś pustką po bombardowaniu, nie da się tam po prostu żyć. W samym Metacol City pozostała jeszcze rasa, która konserwuje to miasto, była ona kiedyś wiernymi sługami rasy Lazax, a teraz po prostu trzyma w miarę to miasto zachowane po to, żeby kolejna rasa, która ma władać galaktyką, mogła zasiedlić to centrum, tą stolicę. Ok, tak wygląda historia i teraz przejdziemy do opisu dwóch ras. Opis ras do Twilight Imperium rozpoczniemy od Federation of Sol, czyli rasy, która jest sprawcą całego galaktycznego ambarasu, rasy, która jako pierwsza otworzyła ogień do floty, która rozpoczęła blokadę handlową, floty Barony of Letnev, rasy, która zbombardowała Metacol Rex i uczyniła zdecydowaną jego większość niezdatną do życia, rasy ludzi. Okay? To my, ludzie, zaczęliśmy, pomimo tego, że ostatni dołączyliśmy do wielkiej, wielkiej rady założonej jeszcze przez Imperium Lazax, my również jako pierwsi przyczyniliśmy się do ich upadku. Zgodnie z opisem fabularnym, ludzi jest niezliczona ilość w kosmosie. Są ich miliardy. Jak tylko został odkryty napęd, który pozwolił ludziom opuścić Ziemię, zasiedlili oni wszystkie zakątki wszechświata. Wszędzie można znaleźć ludzkie kolonie. Ludzie są pracownikami na różnych szczeblach, porozrzucani we wszechświecie dzięki swojej inteligencji, dzięki wielu, może dzięki szerokiemu wachlarzowi umiejętności, które posiadamy, no sprawiliśmy, że jesteśmy dosłownie wszędzie. Ale z tych niezliczonych miliardów ludzi tylko 16 miliardów czuje przynależność do Federation of Sol, czyli do ich macierzystego układu, do planety Jord, która jest trzecią planetą w ich układzie słonecznym. Czyli jest ich tak 16 miliardów skupionych razem w tej całej federacji Federation of Sol. Stolica to Nowa Moskwa, co może być zaskoczeniem dla osób wychowanych na amerykańskich filmach, które zawsze mówiły, że Stany Zjednoczone są centrum wszechświata, świata naszego. W Nowej Moskwie rządzi High Minister, ma trzy houses, tak? Czyli takie trzy dodatkowe urzędy, które tutaj rządzą razem z nim. To jest House of Law, House of People i House of Industry.
Ok. Oni wiedzą, co się zbliża, wiedzą, że się szykuje kolejna epoka wojen, chcą sięgnąć po władzę, chcą zostać nowymi imperatorami i pomimo tego, jak tutaj cytuję, mamy cytat admirała DeLuisa, że nasi wrogowie postrzegają nas jako dzieci, sądzą, że jesteśmy słabi, pokażmy im, pokażmy, co dzieci Jorda potrafią zrobić. Tyle opis fabularny. Następnie mamy tutaj dwie zdolności specjalne, dwie możliwości Federation of Sol. Przede wszystkim Orbital Drop, czyli taki zrzut orbitalny jako akcja. Możecie wydać jeden żeton jeden z waszych żetonów strategii, żeby umieścić dwie jednostki piechoty ze swoich posiłków na dowolnej planecie, którą kontrolujecie. Czyli jak widzicie, możemy się bardzo mocno obudowywać piechotą. Ponadto w połączeniu z drugą zdolnością jest to w ogóle super, mianowicie otrzymujecie zawsze jeden ekstra token do dowodzenia, jeden więcej command token, który możecie sobie rozdysponować. Czyli jak widzicie, bardzo fajnie się to kombi, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ Federation of Sol ma najlepszą piechotę w grze. Jak tylko odkryjecie technologię Spec Ops 2 drugiego poziomu, to będziecie trafiać piechotą na szósteczki, a ponadto w momencie, kiedy ta jednostka ma zostać zniszczona, każda jednostka piechoty, rzucacie kością, jeśli wyjdzie Wam 5 lub więcej, umieszczacie sobie tą piechotę na tej karcie, a następnie na początku następnej tury możecie sobie ustawić tą piechotę tam, gdzie chcecie. Okay? Jeszcze, żeby było mało, to ich flagship, ich główny okręt flagowy Genesis się nazywa. Na koniec fazy statusu możecie umieścić jedną jednostkę piechoty na polu kosmosu w regionie, w którym znajduje się ten statek, czyli tak naprawdę na tym statku możecie sobie tą jednostkę umieścić. Statek Genesis ma pojemność aż 12, czyli możecie mieć mnóstwo jednostek piechoty na tym statku zgromadzonych. Ponadto macie jeszcze możliwość rozwinięcia transportowca, którego pojemność będzie wynosiła aż 8 i oczywiście ruch 2. Prawda? Czyli mamy tutaj bardzo, bardzo dużo możliwości, bardzo skupioną rasę na piechocie. Jeszcze wspomnimy o Promissory Note, czyli o wekslu. Ich weksel nazywa się Military Support, czyli jeśli oddam przeciwnikowi ten weksel, to on będzie mógł na początku mojej tury zabrać mi, może tak sprawić, że muszę odrzucić jeden z żetonów strategii i może wykorzystać tą moją zdolność Orbital Drop dla siebie, czyli może sobie rzucić dwie jednostki piechoty na dowolną planetę, którą kontroluje. Jak z tego można korzystać? Bardzo fajnie, mianowicie czekacie, aż wytrzepiecie się z wszystkich strategy tokenów i wtedy sprzedajecie tą kartę za kilka dóbr handlowych. Jest duża szansa, że wasz przeciwnik od razu postanowi wykorzystać tą kartę, żeby się wzmocnić. Nie może wam nic odrzucić, ale nadal z karty korzysta, więc on ma praktycznie za to, za ile mu sprzedacie tą kartę, może za kilka dóbr handlowych. On ma dwie jednostki piechoty za darmo, a wy pomnażacie swoje bogactwo poprzez co turę sprzedawanie tej karty i zdobywanie większej ilości dóbr handlowych. Jak zagrać? Taktyka dla początkujących, na co warto zwrócić uwagę, to to, że macie dużo jednostek, tak? Jak widzicie, możecie mieć mnóstwo jednostek. Dlatego jak najszybciej zajmujecie najcenniejsze planety w swoim otoczeniu, nawet w otoczeniu możecie przeciwnika, jeśli chcecie, i po prostu korzystacie z orbital dropów jak tylko możecie, umacniacie tam swoją obronę. Jak najszybciej staracie się dosięgnąć Metacle Rex i znowu umacniacie tam swoją obronę. Możecie wrzucić tam mnóstwo piechoty. W momencie, kiedy tej piechoty będziecie mieli, no nie wiem, 6 jednostek, już Was będzie bardzo ciężko, ciężko ugryźć, ok? Czyli obudowujecie się na najcenniejszych dla siebie planetach. PDS nie jest dla Was aż tak, nie jest Wam aż tak potrzebny, no bo ta piechota tak czy inaczej będzie robiła swoje. Czyli to jest bardzo dobra wskazówka według mnie na granie Federation of Sol. Podbijamy najcenniejsze, obudowujemy się jak tylko możemy, sprzedajemy nasz weksel innym graczom. Ok, to jest nacja jedna opisana i teraz przejdziemy do kolejnej. Drugą rasą, którą bierzemy dzisiaj na tapetę, jest Barony of Letnev, czyli rasa, o której już dzisiaj wspominałem, rasa, która rozpoczęła blokadę handlową, od której rozpoczął się upadek imperium. Rasa ta znajduje jej system macierzysty, system, w którym znajduje się ich planeta macierzysta, jest bardzo specyficzny, jest zagadką dla naukowców, mianowicie nie ma w nim gwiazdy, więc mówi się, że ich główna planeta Ark Prime dryfuje przez przestrzeń kosmiczną. Nie ma tam słońca, dlatego jak sami widzicie już po wyglądzie tej rasy, zaraz zobaczycie, można powiedzieć, że są takie mroczne elfy świata Twilight Imperium. Mianowicie mają tylko jedno miasto, które znajduje się na powierzchni. Poza tym, ponieważ atmosfera ich planety, właśnie Ark Prime, jest zbyt rzadka, że można było tam oddychać, więc mają jedno miasto, w którym sztucznie stworzyli sobie atmosferę. Znajduje się ono w wielkim kraterze O resztę planety praktycznie nie dbają, nie jest ona im do niczego potrzebna, więc wszystkie zanieczyszczenia trafiają prosto do atmosfery tej planety, a całe życie toczy się pod ziemią, czyli mają swoją stolicę, największe ze swoich miast, którego nazwa to Goz, wielkie miasto zwane również miastem miliarda. Żyją właśnie <clears throat> ludzie Letnev pod ziemią. Takich kompleksów, <clears throat> przepraszam, takich kompleksów miejskich jest 6. 6 pod ziemią, ogrzewają się właśnie przez ciepłe jądro planety. Ich główny surowiec, który czczą, nazywa się, z tego co pamiętam, AO. Tak, AO. To jest taka roślina, która rośnie pod ziemią i produkuje tlen, dzięki której mogą oddychać, dlatego tak bardzo czczą tę narośl, roślinę, cokolwiek. Żywią się grzybami głównie, które hodują w zmechanizowanych plantacjach pod ziemią i jest to właśnie jedna z przyczyn, dla których rozpoczęli tą blokadę handlową. Mianowicie wielkim problemem na Ark Prime było zawsze jedzenie. Nie mieli jedzenia, nie mieli lekarstw, dlatego z racji tego, że jest to bardzo wojownicza i można powiedzieć zaciekła, zacięta rasa, Lazaksowie bardzo, bardzo kontrolowali przepływ właśnie jedzenia, leków i tak dalej na tą planetę po to, żeby oni się zbytnio nie rozrośli, czyli byli ciągle pod obserwacją i z racji tego, że nie wystarczało według nich im tych surowców, które otrzymywali, postanowili rozpocząć blokadę handlową. Z racji tego, że imperium już upadło, skolonizowali, może podbili, uczynili wasalem drugą planetę w swoim systemie, Wrentera, na której hodują głównie jedzenie i to jedzenie transportują do swojej głównej planety. Rasa bardzo ciekawa fabularnie, bardzo dumna, bardzo silna. Jest tutaj nawet napisane, że ich elitarne jednostki piechoty tylko ustępują Sadak Nor, czyli takiej rasie owadów walecznych, które potem zobaczymy, czyli no, są bardzo waleczni, nie lubią słońca, czyli jeśli wyruszają gdzieś na inne planety, no to zawsze mają hełmy, które chronią ich przed światłem, bo oni słońca, oni swojej gwiazdy nie mają. Ok, tyle z opisu fabularnego, a co możemy powiedzieć o ich zdolnościach? Przede wszystkim mają tylko dwa commodities, niestety, do handlowania, nie są zbyt dobrzy w handlu, ale jeśli na początku swojej rundy walki wydadzą dwa dobra handlowe, dwa trade goods, to mogą przerzucić wszystkie kości podczas tej rundy walki. Czyli warto będzie kumulować sobie te trade goods, jeśli będziecie spodziewali się jakiejś walki. Następnie armada, bardzo dobra zdolność pasywna. Maksymalna liczba statków, które mogą trzymać w systemie, jest równa dwóm więcej niż tokeny floty. Czyli tak naprawdę na samym początku gry, już w rundzie drugiej możecie pozbyć się tokenów floty, zamienić je na inne tokeny, bo zawsze i tak możecie mieć o dwa więcej. Oczywiście potem będziecie zapewne budować, grając tą rasą z większą flotę, armadę, ale no na początku te żetony, jak sami wiecie, żetony, te tokeny są bardzo cenne i możecie sobie łatwo, łatwo zredukować ich ilość, zachowując liczbę statków, tak jak inni gracze, tak? Czyli możecie nadal trzymać sobie po 3 stateczki, jeśli chcecie, jeśli pozbędziecie się dwóch żetonów. Ich okręt flagowy Arc Secundus. Ok, co tutaj się dzieje? Inni gracze w tym systemie tracą zdolność Planetary Shield, a ponadto na początku każdej rundy walki napraw ten statek. Bardzo fajnie znowu się nam to zaczyna kombić z ich technologią Non-Euclidean Shielding, nie wiem, być może tak to się czyta, czyli kiedy jedna z Twoich jednostek użyje zdolności Sustain Damage, czyli właśnie tej zdolności, która pozwala Wam przyjąć jedno obrażenie, to możecie przyjąć dwa obrażenia zamiast jednego. Ok? Czyli pomyślcie o jednostkach, które posiadają Sustain Damage, czyli to jest ich okręt flagowy, to są ich dreadnoughty, ile już jednostek możecie, ile już strzałów możecie przyjąć, zanim cokolwiek zostanie zniszczone. Oczywiście o ile gracz przeciwny nie zagra kartę akcji, która zniszczy wasze uszkodzone statki. Oby tak nie było. Kolejna zdolność, kolejna technologia, którą mają, to podczas inwazji przeciwnicy nie mogą użyć zdolności Space Cannon, czyli nie mogą ostrzelać waszych jednostek, które lądują na ich planetę. Jeszcze tylko jedna szybka rzecz o tym Sustain Damage. Jest jedna z technologii, nie pamiętam jej nazwy, która pozwala Wam co turę uleczyć jeden ze statków, jeśli nie przyjął on obrażeń w tej turze, czyli jak macie już dwa dreadnoughty, możecie sobie na przemian przydzielać obrażenia i się leczyć co drugą turę, więc naprawdę bardzo ciężko taką flotę zniszczyć, zwłaszcza jeśli połączycie to z dużą ilością jednostek, które możecie mieć, jeśli tylko chcecie. Zawsze pamiętajcie o dwie więcej. Ok, zaczynają, Barony of Letnev zaczyna z bardzo bogatymi planetami, to jest już 6 resursów, czyli 6 No 6 punktów do wydawania na budowę, czyli możecie bardzo szybko pójść w technologię. Jeśli będziecie technologię, możecie zrobić pierwszą zdolność, może tak inaczej, możecie wynaleźć dwie technologie tą jedną kartą, jeśli tylko chcecie. Zaczynacie również z Dreadnoughtem, który, pamiętajcie, może przenosić jedną jednostkę, czyli dzięki temu już również możecie sobie jakąś jedną planetę zasiedlić. Tak właśnie wygląda Barony of Letnev, czyli rasa wojownicza nastawiona na podbój, która bardzo szybko może się również rozwinąć technologicznie.